Wyobraź sobie okolicę, w której domy, drzewa i wspomnienia na całe życie zostały strawione przez płomienie, ale jeden obiekt pozostał cudownie nietknięty – posąg religijny. Pośród zniszczeń spowodowanych pożarem, który przetoczył się przez Altadena, przedmieścia Los Angeles, pojawiło się coś niezwykłego, przeczącego wszelkiej logice. Jak tak delikatny obiekt mógł przetrwać upał, który zniszczył wszystko wokół niego? I co to zjawisko oznacza dla tych, którzy byli jego świadkami? Przetrwanie posągu wydaje się podważać każde naturalne wyjaśnienie. Ogień ze swej natury pochłania wszystko na swojej drodze, zwłaszcza przedmioty tak delikatne jak drewniana lub gipsowa figurka. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zaczynajmy. Dla obserwatorów stało się jasne, że nie było to zwykłe wydarzenie. Było to coś, co wykraczało poza fizyczne zniszczenie, wzbudzając poczucie podziwu i refleksji. Pożar w Altadenie był bezlitosny, rozprzestrzeniając się szybko i pozostawiając po sobie jedynie zgliszcza. Rodzina Halpinów, podobnie jak wiele innych osób, straciła wszystko, na co pracowała. To, co pozostało z ich domu, było surowym, zwęglonym szkieletem tego, co kiedyś zawierało lata wspomnień i radości. Ale gdy dym się rozwiał, ich niedowierzanie zmieniło się w zdumienie. Pośród gruzów stał posąg Matki Bożej z Guadalupe, nieskazitelny i nietknięty. Nawet intensywne płomienie, które stopiły metal i rozbiły beton, nie uszkodziły tej małej, ale znaczącej figury. Halpinowie, dla których figura ta zawsze stanowiła centralny element ich wiary, stanęli twarzą w twarz z czymś, co mogli opisać jedynie jako znak. To nie było tylko cudowne przetrwanie. Było to świadectwo odporności wiary pośród najbardziej niszczycielskich sił życia. Posąg, który kiedyś był cichym symbolem oddania, teraz stał się latarnią nadziei dla całej okolicy. Mieszkańcy, z których wielu zmagało się z ogromem straty, zaczęli przyciągać się do domu Halpinów. Posąg szybko stał się centralnym punktem modlitwy i refleksji, ponieważ ludzie z różnych środowisk szukali pocieszenia i znaczenia.
W tym małym, ale potężnym przedmiocie widzieli przypomnienie, że nawet w obliczu całkowitego zniszczenia pozostaje coś większego. Peter i Jackie Halpin nazywali swoją rezydencję Altadena domem przez 37 lat, wychowując sześcioro dzieci i tworząc niezliczone wspomnienia w jej murach. Ich dom był ośrodkiem gościnności, w którym odbywały się liczne uroczystości i spotkania. Rodzina miała niezłomną wiarę, widoczną w religijnych artefaktach, które zdobiły ich dom, w tym posągi Matki Boskiej i świętego Józefa. Przez całe życie wszyscy napotykamy chwile, kiedy wszystko wydaje się przytłaczające, a znalezienie odpowiedzi wydaje się niemożliwe. W takich chwilach zrozumienie i wskazówki mogą mieć ogromne znaczenie. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus. Ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Złap go teraz, zanim znikną edycje. Gdy zbliżał się pożar Eaton, Halpinowie zostali zmuszeni do ewakuacji, pozostawiając większość swojego dobytku. Ogień spustoszył ich okolice, a po powrocie zastali swój dom spopielony. Byli niesamowicie poruszeni, gdy zobaczyli, że figury Matki Boskiej i świętego Józefa w większości pozostały nietknięte pośród zniszczeń. Zebrawszy się wokół nienaruszonej figury Matki Boskiej, rodzina Halpinów, w tym ich sześcioro dzieci i niektórzy małżonkowie, przyłączyli się do modlitwy. Odmówili poświęcenie Najświętszemu Sercu Jezusa, nabożeństwo, które było centralnym elementem ich życia rodzinnego. Spontanicznie zaczęli śpiewać Regina Caeli, XII-wieczny łaciński hymn do Maryi, którego nauczyła ich matka Petera. Ten moment jedności i wiary został uchwycony na wideo i udostępniony w internecie, rezonując z wieloma i szybko stając się wirusowym. Muzyczna harmonia rodziny nie była przypadkowa. Muzyka była integralną częścią ich życia. Matka Petera, Peggy Halpin, zaszczepiła w swoich 9 dzieciach miłość do tradycyjnej muzyki, którą Peter i Jackie przekazali swoim dzieciom. To wspólne muzyczne dziedzictwo zapewniło im ukojenie i siłę w czasie straty. Pomimo utraty domu i cennego dobytku, wiara Halpinów pozostała niezachwiana. Wyrazili wdzięczność za bezpieczeństwo i lata spędzone w ich domu. Jackie zastanawiała się nad utratą niezastąpionych przedmiotów, w tym pamiątek rodzinnych i fotografii, przyznając się do bólu serca, ale także wyrażając nadzieję i ufność w Boży plan.
Tilma Juana Diego od wieków fascynuje zarówno wierzących, jak i sceptyków. Wykonana z włókna kaktusa, materiału, o którym wiadomo, że rozpada się w ciągu kilku dekad, Tilma przeciwstawiła się czasowi, pozostając nienaruszona pomimo swojej kruchej natury. Jej niezwykła odporność odzwierciedla nietknięty posąg Matki Bożej z Guadalupe, znaleziony po pożarze w Los Angeles, odzwierciedlając niewytłumaczalną ochronę obserwowaną w obu przypadkach. Naukowa analiza Tilmy przyniosła wyniki, które zaskoczyły badaczy. Badania mikroskopowe nie ujawniły żadnych pociągnięć pędzla, co sugeruje, że obraz nie został namalowany ludzkimi rękami. Żywe kolory, które wydają się zmieniać w zależności od kąta patrzenia, nie zawierają żadnych znanych pigmentów z XVI wieku. Ponadto astronomowie zidentyfikowali precyzyjne ułożenie gwiazd na płaszczu Maryi jako pasujące do konstelacji widocznych nad Meksykiem w grudniu 1531 roku w czasie wizji Juana Diego. Ten związek z niebem wzmacnia wiarę w boską interwencję. Podobnie nietknięty posąg w Los Angeles przywołuje na myśl inny biblijny werset. Gdy będziesz przechodził przez ogień, nie spłoniesz, a płomień cię nie pochłonie. Izajasza 43:2. Tak jak Boża ochrona została obiecana w Piśmie Świętym, zarówno Tilma, jak i posąg służą jako namacalne przypomnienie o Bożej obecności w czasach przeciwności. Tak jak rodzina Halpin odnalazła pokój i nadzieję dzięki swojej wierze, pamiętaj, że czasami odpowiedzi, których szukamy, przychodzą, gdy najmniej się ich spodziewamy. Jeśli szukasz jasności w swojej własnej podróży, nie zapomnij pobrać darmowego e-booka. Zostało już tylko kilka egzemplarzy. Przesłanie Tilmy wykracza poza jej fizyczną formę. Jej skomplikowana symbolika, od czarnej szarfy macierzyńskiej po niebiańskie detale, przemawia do jedności i wiary pośród wyzwań. Ten sam duch rezonował z rodziną Halpinów i ich społecznością, którzy znaleźli ukojenie i nadzieję w nietkniętym posągu po niszczycielskim pożarze. Pomimo stuleci badań, żadne naukowe wyjaśnienie nie wyjaśnia w pełni wytrzymałości Tilmy ani cudownych szczegółów, które zawiera. Podobnie jak pożar, który pozostawił dom Halpin w popiołach, ale zachował podobieństwo dziewicy, takie wydarzenia przeczą naturalnym prawom i wymagają refleksji. Zachęcają nas do rozważenia możliwości działania boskiej ręki, oferując otuchę w chwilach rozpaczy i chaosu.
Ogień zawsze był ważnym symbolem w tradycji chrześcijańskiej, reprezentując nie tylko zniszczenie, ale także boskie oczyszczenie i odnowę. Dla społeczności Altadeny płomienie, które przetoczyły się przez ich domy, pozostawiły po sobie potężne przypomnienie o odporności i transformacji. Wśród popiołów nietknięta figura Matki Bożej z Guadalupe zainspirowała do refleksji nad tym, jak ogień, choć niszczycielski, może być również narzędziem duchowego udoskonalenia. W Piśmie Świętym ogień jest często przedstawiany jako środek komunikacji lub działania Boga. Kiedy Mojżesz napotkał płonący krzew na pustyni, ogień nie pochłonął krzewu, ilustrując obecność Boga w niezwykłej formie. Podobnie płomienie w Altadenie, choć niszczycielskie, zdawały się oszczędzać posąg, jakby przekazując przesłanie o boskiej ochronie. Ten akt oszczędzenia czegoś tak kruchego pośród chaosu zmusił wielu do rozważenia głębszego znaczenia takiego wydarzenia. Nietknięty posąg szybko stał się duchową kotwicą dla zdewastowanej społeczności. Wielu mieszkańców dzieliło się historiami o swoich zmaganiach, znajdując pocieszenie w idei, że nawet w najtrudniejszych próbach może nastąpić odnowa. Niektórzy zastanawiali się nad słowami z Księgi Zachariasza 13:9. Uszlachetnię ich jak srebro i wypróbuję jak złoto. Będą wzywać mego imienia, a ja im odpowiem. Werset ten mówi o tym, że próby, bez względu na to jak poważne, mogą prowadzić do duchowego wzrostu i wzmocnienia wiary. Odporność posągu odzwierciedlała odporność, którą społeczność starała się uosabiać. Gdy sąsiedzi zgromadzili się wokół posągu, akt modlitwy stał się wspólnym doświadczeniem. Ludzie, którzy nigdy wcześniej się nie spotkali, zaczęli się jednoczyć, oferując słowa otuchy i dzieląc się własnymi doświadczeniami związanymi ze stratą i powrotem do zdrowia. Przetrwanie posągu stało się wspólnym symbolem nadziei, wypełniającym luki między różnymi środowiskami i wyznaniami. Nawet ci, którzy nie identyfikowali się jako religijni, znaleźli pocieszenie w zbiorowym wysiłku na rzecz odbudowy, zarówno materialnej, jak i duchowej. Dla wielu pożar stanowił wyraźne przypomnienie o kruchości życia i znaczeniu pielęgnowania tego, co naprawdę ważne. Widok posągu stojącego nietkniętego w ruinach był wizualną metaforą wytrwałości, rozpalając dyskusję na temat roli wiary w radzeniu sobie z niepewnością życia.
Rozmowy przeniosły się z dewastacji na odbudowę, nie tylko domów, ale także relacji, zaufania i duchowego zaangażowania. Tak jak nietknięty posąg stał się symbolem odporności, tak znalezienie właściwego przewodnictwa w trudnych czasach może mieć ogromne znaczenie. Jeśli odczuwasz ciężar niepewności, pobierz bezpłatnego e-booka już dziś. Jest dostępny tylko do wyczerpania zapasów. Siła nietkniętego posągu tkwiła w jego zdolności do łączenia ludzi poprzez wspólny podziw i refleksję. Stał się punktem spotkań dla różnych perspektyw, z których każda przyciągała niewytłumaczalną naturę jego przetrwania. Niezależnie od tego, czy był postrzegany jako cud, symbol, czy po prostu rzadkie zdarzenie, zainspirował do działania, zbliżając społeczność zarówno w żałobie, jak i odnowie. Przetrwanie tych posągów pośród zniszczeń służyło jako potężny symbol nadziei i wiary dla Halpinów i ich społeczności. Przypomniało im to biblijny fragment z Księgi Daniela 3:27, w którym Szadrach, Meszach i Abednego wyszli z pieca ognistego bez szwanku, a ich wiara ochroniła ich przed płomieniami. Ta paralela wzmocniła wiarę rodziny w boską ochronę i trwałą moc wiary. Reakcja rodziny Halpinów na ich stratę była zakorzeniona w ich wierze. Postrzegali zachowanie posągów jako znak zaufania w Boży plan, nawet w obliczu tak przytłaczających przeciwności losu. Ta perspektywa zapewniła im siłę i pocieszenie w czasie ogromnych trudności. Film przedstawiający rodzinę śpiewającą wokół nienaruszonego posągu rezonował z wieloma, symbolizując odporność i jednoczącą moc wiary. Podkreślono, że nawet w obliczu tragedii społeczności mogą się zjednoczyć, znajdując ukojenie i siłę we wspólnych przekonaniach i zbiorowym wsparciu. Ich doświadczenie podkreśla wpływ wiary w czasach kryzysu. Ich historia jest świadectwem zdolności ludzkiego ducha do odnajdywania nadziei i sensu, nawet w obliczu druzgocącej straty. Ilustruje również, w jaki sposób symbole wiary, takie jak zachowane posągi, mogą zapewnić pocieszenie i poczucie ciągłości pośród zmian. Po odkryciu nietkniętego posągu Matki Bożej z Guadalupe po pożarze, lokalna społeczność zaczęła zastanawiać się nad ideą boskiej ochrony w czasach klęski. Siła ognia, który pochłonął wszystko wokół, ale pozostawił posąg bez szwanku, sprawiła, że wielu uznało to zachowanie za znak czegoś większego, czegoś poza naukowym wyjaśnieniem.
Wiara często prowadzi nas do chwil nieoczekiwanego spokoju, nawet w najtrudniejszych czasach. Jeśli szukasz tego samego poczucia spokoju, darmowy e-book jest na wyciągnięcie ręki. Pośpiesz się jednak. Pozostało już tylko kilka egzemplarzy. Historia ocalenia posągu szybko rozprzestrzeniła się w okolicy i poza nią, poruszając nie tylko osoby bezpośrednio zaangażowane, ale także ludzi z różnych środowisk, którzy postrzegali to wydarzenie jako cud lub przynajmniej zaproszenie do refleksji nad boską obecnością w czasach przeciwności. Zgromadzenie ludzi różnych wyznań wokół tego wydarzenia ilustruje, jak potężne symbole, takie jak figura Guadalupe, mogą łączyć jednostki, oferując pocieszenie i duchowość nawet w najbardziej niszczycielskich sytuacjach. W czasach kryzysu często szukamy wyjaśnień dla niewytłumaczalnego, czegoś, co pomaga nadać sens cierpieniu. Figura stała się więc punktem jednoczącym społeczność, symbolem odnowionej wiary. Podczas gdy niektórzy przypisywali to wydarzenie boskiej interwencji, inni postrzegali je jako wezwanie do wzmocnienia zaufania do siły wyższej. Sam fakt, że posąg przetrwał furię płomieni, dla wielu wydawał się cichą odpowiedzią Boga, symbolem Jego stałej obecności i zdolności do zapewnienia ochrony nawet w najtrudniejszych czasach. To właśnie w tym kontekście Biblia oferuje potężne refleksje. Fragment z Księgi Izajasza 41:10 odzwierciedla odczucia wielu osób, które znalazły pocieszenie w zachowanym obrazie. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię i pomogę ci. Podtrzymam cię moją sprawiedliwą prawicą. Ten cytat odzwierciedla fundament, na którym społeczność Altadeny zbudowała swoją odporność, nawet w obliczu zniszczenia. Boża obietnica bycia z nami w kłopotach daje nam ogromny spokój i pomaga nam wiedzieć, że kiedy czujemy się beznadziejnie, On jest tam, aby dać nam siłę i pocieszenie. Gdy historia posągu rozprzestrzeniła się, wielu zaczęło postrzegać to wydarzenie jako potwierdzenie mocy wiary w pokonywaniu najbardziej intensywnych przeciwności losu. Płomienie ognia, które zniszczyły wszystko wokół, stały się symbolem prób i oczyszczenia, centralnej koncepcji Pisma Świętego.
Fakt, że coś tak kruchego jak posąg z drewna i żywicy może wytrzymać tak niszczycielską siłę, jest wizualnym świadectwem siły ludzkiego ducha i boskiej ochrony, która podtrzymuje tych, którzy wierzą. Jeśli ta wiadomość daje ci do myślenia i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super podziękowanie. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. W tym kontekście społeczność znalazła nie tylko miejsce do opłakiwania strat materialnych, ale także do odnowienia swojego zaangażowania w wiarę. Statua, nietknięta po pożarze, była nie tylko fizycznym przedmiotem, ale symbolem nadziei. Reprezentował ideę, że bez względu na to, jak niszczycielskie mogą być okoliczności zewnętrzne, duchowa moc pozostaje niezachwiana, jak twarda skała pośród burzy. Wydarzenie to stało się zatem punktem zwrotnym dla społeczności, nie tylko ze względu na przetrwanie obiektu, ale także ze względu na duchowe odrodzenie, jakie przyniosło. Wiara, która w wielu sytuacjach wydaje się krucha i bezbronna, okazała się potężna i odporna, podobnie jak posąg pośród płomieni. Obecność czegoś tak świętego i nietkniętego w środku zniszczenia stała się przypomnieniem, że w czasach kryzysu boska ochrona i siła są zawsze dostępne dla tych, którzy zachowują silną wiarę.